Rada Najwyższa Ukrainy przyjęła w pierwszym czytaniu ustawę, która zakazuje działalności Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej, która uznaje patriarchat moskiewski. 1/3 mieszkańców Ukrainy należy do tej cerkwi i Rada Najwyższa Ukrainy postanowiła tę cerkiew zlikwidować.
A gdyby to nie była Ukraina, tylko Francja, i gdyby chodziło o meczety związane z Hamasem, ISIS, dżihadem, dopuszczam taką sytuację, że likwidujemy swobody religijne wszystkich muzułmanów i zamykamy na naszym terenie wszystkie meczety. Jest pandemia islamu, w związku z tym wszystkie islamskie instytucje proszę wyjechać z naszego kraju, zamykamy.
Też nie jest tak, że wszyscy muzułmanie zachowują się tak samo. Do pewnej...
Oj, gada pan teraz jak Gazeta Wyborcza.
Nie, no...
Dobra, no trzeba wywołać wojnę domową niestety.
A ja panu już to przecież przed chwilą wytłumaczyłem. To jest zupełnie...
Nie, nie zrozumiałem.